Baran. Początek tygodnia zapowiada się dość spokojnie. Najpilniejsze sprawy nie będą zbyt kłopotliwe, a nowe obowiązki nie pozbawią cię czasu wolnego. Pomimo luźnej atmosfery, nie nastawiaj się jednak na całkowity relaks, niespodziewana wiadomość może wszystko zmienić. Gwiazdy nie wykluczają nieporozumień miłosnych. Barany powinny w tym tygodniu postawić na spontaniczność, zwłaszcza w sprawach sercowych. Mała niespodzianka bez okazji dla bliskiej osoby zacieśni wasze relacje. Byk. Niektóre osoby spod znaku byka będą w tym tygodniu nieco nerwowe. Aby nie sprowadzić na siebie kłopotów, postaraj się nie poddawać emocjom, szczególnie tym negatywnym. Nie działaj także pod wpływem chwili, ponieważ konsekwencje nieprzemyślanych zachowań mogą cię wiele kosztować. Byki zorientują się, że relacja, w której są od dłuższego czasu, zaczyna zmierzać w niewłaściwym kierunku. Możecie to zmienić. Pytanie tylko, czy macie tyle odwagi. Powinieneś mieć w tym tygodniu plan B na wszystko, co chcesz zrobić, bo ktoś będzie rzucał ci kłody pod nogi. Bliźnięta. Horoskop na nadchodzący tydzień nie przewiduje zbyt wielu znaczących wydarzeń w twoim życiu. Nie będziesz mieć kłopotów z pracą ani finansami, ale sprawy osobiste mogą skłonić cię do przemyśleń. Gwiazdy sugerują, że to motywacja do zmian, także dla osób samotnych spod znaku bliźniąt. Bliźnięta powinny zastanowić się nad tym, czego naprawdę chcą i uporządkować swoje serce i myśli. Powinny pozbyć się tego, co blokuje im otwarcie się na nowe rzeczy. Rak. Raki powinny uważać przed podejmowaniem pochopnych decyzji, szczególnie dotyczących finansów. To nie jest najlepszy moment na inwestycje, nawet jeśli wydają się bezpieczne. Można spodziewać się drobnych nieporozumień miłosnych. Osoby spod tego znaku mogą otrzymać niezapowiedzianą wizytę od kogoś, kogo dawno nie widzieli, która na początku może nie przypaść im do gustu, jednak szybko zmienią zdanie. W pracy raki powinny skupić się na sobie i nie ufać innym, ponieważ może to prowadzić do poważnych kłopotów. Lew. Horoskop tygodniowy radzi, aby poświęcić więcej uwagi swoim najbliższym i skupić się na komunikacji, która mogłaby rozwiązać problemy. Ukochana osoba będzie ci wdzięczna, jeśli pokażesz dobrą wolę i gotowość do kompromisu. Lwy będą pochłonięte sprawami rodzinnymi i planowaniem różnych atrakcji z najbliższymi, szczególnie weekend będzie uroczy. Przed ocenianiem pracy innych zastanów się, czy sam jesteś perfekcjonistą, najpierw stawiaj sobie wysokie wymagania. Panna. Panny mogą spodziewać się interesującego tygodnia pełnego nieoczekiwanych zmian, które będą dla nich pożytecznym doświadczeniem, jeśli pozwolą sobie na skupienie się na swoim celu.
Tygodniowy horoskop sugeruje, że los będzie im sprzyjał, a skupienie na swoim celu pomoże im w osiągnięciu sukcesu. Panny będą musiały odpowiedzieć sobie na ważne pytania dotyczące swoich uczuć, a w sprawach zawodowych mogą liczyć na dobrą passę. Tygodniowy horoskop przewiduje także dobre samopoczucie i siły witalne dla panny. Waga. W tym tygodniu gwiazdy przepowiadają wagom stabilność i harmonię w ich życiu. Sprawy służbowe i osobiste będą się układać pozytywnie, a kłopoty finansowe będą łatwe do rozwiązania. Zadbaj o swoje samopoczucie, wykorzystując spokojną atmosferę tego tygodnia. Wagi mogą się jednak zdziwić, odkrywając prawdziwe oblicze kogoś, kogo uważały za znajomego. Trzeba uważać na zazdrośników w pracy, którzy mogą próbować zepsuć relacje z przełożonym. Skorpion. Skorpiony mogą otrzymać interesującą propozycję współpracy, jednak powinny dobrze przemyśleć, czy są gotowi na zmiany. Nowa szansa na rozwój zawodowy pojawi się wkrótce. W miłości nie należy spodziewać się dużych zmian. Horoskop zaleca planowanie romantycznych niespodzianek dla ukochanej osoby w intymnym miejscu. Początek tygodnia to dobry czas na zaplanowanie dalekosiężnych celów zawodowych. Zaleca się również regularne badania okresowe. Strzelec. Strzelce powinny się przygotować na nieoczekiwane zmiany w planach. Ważne jest, aby nie reagować na nie zbyt emocjonalnie i trzymać się z dala od negatywnych emocji. W tym tygodniu bądźcie ostrożni w swoich działaniach i słowach w obecności bliskich osób. Osoby, którym ufacie, mogą wykorzystać wasze zaufanie, dlatego ważne jest, aby dokładnie sprawdzać fakty. Tygodniowy harmonogram pracy może być męczący, ale weekend zrekompensuje trudy. Warto zarezerwować sobie czas na odpoczynek, aby zregenerować siły. Koziorożec. W najbliższym tygodniu czeka cię raczej spokojny okres, bez większych zmian. Skup się na sobie i swoim dobrym samopoczuciu, żeby nie marnować czasu. W miłości nie ma większych przemian. Koziorożce powinny unikać zazdrości wobec innych i skoncentrować się na swoim rozwoju zawodowym. W pracy zapowiadają się zmiany, które poznacie w połowie tygodnia i trzeba będzie się do nich dostosować. Wodnik. Osoby spod znaku wodnika powinny zachować ostrożność w swoich działaniach i unikać podejmowania ryzykownych decyzji pod wpływem emocji, ponieważ mogą one zrujnować ich dotychczasowe osiągnięcia. W tym tygodniu powinny skupić się na swoim instynkcie, a także uważnie obserwować swoje otoczenie, ponieważ miłość może pojawić się tuż obok nich. Jeśli planujecie poważną rozmowę z szefem na temat swojej przyszłości w firmie, najlepszym dniem na to będzie czwartek, kiedy planetarna aura będzie sprzyjać. Początek tygodnia może być trudny dla zdrowia, jednak weekend przyniesie wyraźną poprawę. Ryby. Nadchodzący tydzień przyniesie stabilizację dla osób spod znaku ryb.
Nie ma co się spodziewać większych zmian lub niespodzianek, ale gwiazdy radzą uważać przed podejmowaniem ryzykownych decyzji finansowych. Miłość nie będzie sprzyjać, ale trzeba przetrwać. W pracy trzeba uważać na możliwe okazje, które mogą przynieść korzyści. Zdrowie jest ważne, trzeba zadbać o odporność poprzez zdrową dietę z dużą ilością witaminy C.